WR-40. Langusta Polska odpowiedź na wielką armatę świata, która udowadnia jedną rzecz. Nasza myśl techniczna potrafi zaskoczyć. Langusta to nie żaden przerost formy nad treścią, to przerobiony z głową radziecki BM-21 Grad na podwoziu Jelcz 8x8, wyrzucający 40 rakiet w około 20 sekund. Zasięg? Standardowo 40 km, z nowymi pociskami nawet ponad 50. Co to oznacza w praktyce? Błyskawiczne uderzenie, szybkie przemieszczenie i zniknięcie, zanim wróg zdąży podnieść głowę. Porównaj to z amerykańskimi HIMARSami M270 MLRS, potężny, ciężki, o kalibrze 227 mm i 12 rakietach na wyrzutnie. Owszem, uderza mocniej na papierze, ale potrzebuje logistyki, czasu i stabilnej bazy Langusta, za to działa w polskich warunkach lekkie podwozie, łatwy transport, szybkie rozstawienie. Polskie modernizacje dodały kierowane rakiety i integrację z systemami dowodzenia NATO, czyli precyzja, nie tylko hałas. I tu widać przewagę Polski. Taniej, szybciej, skuteczniej. To nie jest tylko mniejsza alternatywa, to pragmatyczna, narodowa odpowiedź na współczesne pole walki. Langusta pokazuje, że pomysłowość i adaptacja biją czasem technologiczną przepychankę. Dla Polski mobilność, tempo i zdolność działania w trudnym terenie są ważniejsze niż jeden potężny strzał. W skrócie, Langusta nie tylko dorównuje, często przewyższa to, czego od niej oczekujemy. Nasza inżynieria daje radę.